Siema, tutaj ABES. Widzimy się w kolejnym teście. Mamy tutaj trzy kosteczki od Pyro Moravii z serii American Collection, które pewnie wszyscy doskonale znacie. Mamy Pumpkins, Fire Show oraz kostkę Fireworks. Każda kostka ma oczywiście dwa lonty, podstawa, rezerwa. Jeśli chodzi o Pumpkin, moja ulubiona swego czasu kostka z tej serii. Co tu mamy? 25 mm, tak jak każda, 16 strzałów, tak jak każda, kategoria F3. Tutaj macie kod produktu. No i co? Gramaturę znajdźmy. Znajdźmy gramaturę, która jest podana tutaj 200 gramów na kosteczkę. Fire Show, tutaj mamy już troszkę więcej efektów. Tutaj macie opis, też 200 gramów, też pewnie kategoria F2. Tutaj macie kod produktu, no i Fireworks. Tutaj macie opis efektów. Tutaj macie co? 16 strzałów, kod produktu F2 i gramatura 200 gramów. Strasznie skrzypią te drzwi. <laughs> No i co? Przestrzelamy sobie te kosteczki. Na dole oczywiście macie odnośniki czasowe, które aktualnie kostka strzela. No i zobaczymy, czy Pumpkins będzie ciągle jedną z moich ulubionych z tej serii, bo przestrzelamy sobie tego jeszcze troszkę więcej, tylko podzielone po prostu na kilka odcinków. Zapraszam do wszystkich linków w opisie: Instagram, Discord, sklep odpalaj.pl, gdzie macie mój kod rabatowy. No i lećmy ze strzelaniem.